Cześć drodzy widzowie, witajcie na moim kanale w trzecim odcinku, bo dzisiaj zaprezentuję wam moją przejażdżkę wagonem kontra tajemniczego widza. Aby odkryć tego tajemniczego widza, dobijmy razem trzysta subów, to wtedy wam zdradzę tego widza. To teraz zaczniemy może od mojego oczywiście. Zaraz się tak przejedziemy się, popatrzymy. A powiem wam szczerze, że ta kolejka jest bardzo długa. I starałem się. Szczególnie dla was, widzowie. Wszystko dla was. Bo nie ma nic piękniejszego niż dla widzów się postarać. Dziękuję za te wszystkie suby, łapki w górę, wyświetlenia. No dziękuję z całego serca. Dobra. Coś szybko się przejechało. Ostatnio trwało to pięć minut. Dobra, to teraz mojego widza. Bo ja tu specjalnie ukróciłem, żeby, żeby się tak nie kręcić w nieskończoność. No, zaczynamy. Hmm, powiem szczerze, takie kółko. I to było na tyle. Hmm, to było już zdecydowanie krótkie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, które się bardziej wam podobało. Moja, a może tajemniczego widza. Do zobaczenia w następnym odcinku. Będę się starać jak najszybciej dla was nagrywać filmy. Bo chciałbym z wami być. Do zobaczenia.